W latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku na polskiej scenie muzycznej zrodziło się wiele fenomenów, które na zawsze pozostaną w pamięci wielbicieli muzyki. Wśród nich jest zespół Homo Hominis, który powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku z inicjatywy Aleksandra Nowackiego, wówczas muzyka zespołu Quorem. Spośród założycieli tego niezwykłego kolektywu wymienia się także Tadeusza Woźniaka oraz Andrzeja Krupińskiego. Szybko po rozpoczęciu działalności zespół przeszedł pewne zmiany. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku Woźniaka zastąpił Waldemar Domagała, do tego momentu będący kompozytorem grupy. Osoby odpowiedzialne za kształt muzyczny Homo Hominis postanowiły skierować się ku zupełnie nowym brzmieniom, które nie były dotychczas dobrze znane w Polsce. Dominujący styl, w którym zespół tworzył na początku, to folk i rock, ale wkrótce zaczęli sięgać po muzykę reggae, na którą w tamtych czasach nie zwracano jeszcze większej uwagi. Wspomnienia Aleksandra Nowackiego z tego okresu są niezwykle interesujące. Jak mówi, to prawda, strasznie kołysały mnie te jamajskie rytmy, jednak wydawały się takie egzotyczne, tak odległe od tego, co znała polska publiczność. Zdawało się, że wówczas nie używano u nas jeszcze pojęcia reggae. Zmiany, które zaszły w muzyce Homo Hominis, szybko zaowocowały możliwością wystąpienia na festiwalu w Opolu. Wkrótce zespół musiał wymyślić przebój, który zapewniłby mu sukces. Nowacki był zdeterminowany, aby zaprezentować polskiej publiczności i widzom przed telewizorami utwór inspirowany reggae. Jego celem było ukazanie tej niezwykle atrakcyjnej muzyki, ale potrzebował do tego także utalentowanego tekściarza. Ostatecznie jego kroki skierowały się do Andrzeja Kuryły, z którym miał już wcześniejsze doświadczenia w zespole Quorem. Kuryło pamięta tę chwilę, muzyka była nieprzeciętna, więc postanowiłem napisać coś nietypowego. Owocem ich współpracy była przełomowa piosenka, która opowiadała o osobie konfrontującej swoje życie w specyficzny sposób. Homo Hominis wystąpił na festiwalu w Opolu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, gdzie, chociaż może nie zdobyli pierwszego miejsca, otrzymali drugą nagrodę. Na festiwalu ich utworu słuchał Stanisław Dyga, który był odpowiedzialny za ocenę zespołów. To właśnie on przyczynił się do tego, że Homo Hominis zakończył festiwal z wyróżnieniem. Tuż po tym wydarzeniu zespół kontynuował swoją karierę, biorąc udział w kolejnych festiwalach, zdobywając serca publiczności i przyciągając uwagę dzięki niekonwencjonalnym tekstom. Odnotowali swoje triumfy na festiwalu w Lipsku, a także na festiwalu krajów nadbałtyckich. Te wydarzenia wpisały się w historię polskiej muzyki, przyczyniając się do rozwoju nowego, ekscytującego kierunku, który z pewnością niedługo zyskał swą popularność. Zespół Homo Hominis stał się pionierem w wprowadzaniu nowego brzmienia na polską scenę muzyczną i do dziś jest wspominany jako jeden z tych, którzy na trwałe wpłynęli na rozwój gatunku reggae w Polsce. Ich działalność udowodniła, że muzyka jest uniwersalnym językiem, mogącym transcendować nie tylko granice, ale także pokolenia.